Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak już pewnie zauważyliście po tytule, będę pokazywać Wam to, co nasza rodzina, nasza polsko-koreańska rodzina je podczas pobytu w Polsce przez cały dzień. Nie będzie to, co jedliśmy przez cały pobyt, który swoją drogą jeszcze się nie skończył, jeszcze trochę potrwa, ale taki jeden przykładowy dzień. Może jakieś tam rzeczy z innych dni się przewiną albo o nich powiem po prostu, ale tak. Mam nadzieję, że ten odcinek Was zaciekawi. Poprzednie odcinki z serii Co jem albo Co jemy przez cały dzień zawsze cieszyły się Waszym zainteresowaniem, więc mam też nadzieję, że tak będzie tym razem. Na pewno tym razem rzeczy, które zobaczycie w tym odcinku, będą troszeczkę mniej może obce, egzotyczne, może będą trochę bardziej Wam znajome, ale przypuszczam, że możecie w dzisiejszym odcinku spodziewać się jakichś zaskakujących połączeń smakowych. Na pierwszy ogień śniadanie oczywiście. Śniadanie nagrałam wcześniej, teraz już zbliżamy się do obiadu, tam się gotuje właśnie. Na początek śniadanko. Wśród naszych śniadaniowych potraw znalazły się m.in. Ulubione rzeczy w Polsce mojego męża, czyli na przykład kiełbasa. To jest taka swojska kiełbasa, taka wiejska. Ciężko ją dostać na co dzień w sklepie. Mój mąż bardzo ją lubi, moi rodzice specjalnie na jego przyjazd kupili duży zapas jej. I jak mojego męża najdzie ochota, to sobie ją je. I zwykle właśnie na śniadanie, w połączeniu z jajkami. Trochę mu się to kojarzy z takim amerykańskim śniadaniem, ale przypuszczam, że składniki są <laughs> dużo lepszej jakości niż w takim amerykańskim. Przypuszczam, że kiełbasy takiej dobrej to nigdzie na świecie nie ma. Ja za to jem codziennie to samo na śniadanie. Codziennie jem chleb, bo chleb po prostu to życie <laughs> w Polsce. Cały czas jem chleb, muszę się go najeść tak, żeby mi wystarczyło na zapas. Bardzo jest dobry. Mówiłam o zaskakujących połączeniach smakowych i mój mąż do tej kiełbasy je ryż. Bardzo mu smakuje to połączenie. On nie jest takim fanem chleba jak ja. Mówi, że nie czuje się dobrze po glutenie, więc ja go nie zmuszam. Oczywiście. To nie jest jego pierwszy raz w Polsce. Za pierwszym razem jadł tylko zupełnie polskie rzeczy, bo był krótko i chciał doświadczyć tego wszystkiego. Teraz jesteśmy troszkę dłużej, dlatego żeby się wygodnie żyło, jak chce ryż do kiełbasy, to oczywiście jest ryż do kiełbasy. Swoją drogą Sonu też raczej wybiera takie połączenia smakowe jak tato i też do parówek woli ryż, a nie chlebek. Ja do mojego chleba mam za to twarożek ze szczypiorkiem, który kocham, a nie ma takiego twarożku w Korei absolutnie. I mam też pomidora i ogórka pokrojonego, chociaż nie są one najlepsze teraz, bo jest zima. I oczywiście szynkę i ser zwykły też. I szynka jest robiona przez mojego tatę, więc jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. I też zamieniłam się już prawie w tą szynkę, bo jem ją codziennie, żeby się jej najeść przed wyjazdem. Bo w Korei, mimo że coraz częściej pojawiają się takie w miarę prawdziwe szynki, to o coś takiego naprawdę, naprawdę trudno. Kiełbasa pałeczkami. Kaldziurka opa.
음,
Dobre?
아니면 김밥 줄까?
맛있어. Dobre.
김밥?
Bardzo dobre?
아빠 김밥
소세지 bardzo dobre. 진짜 맛있어.
맛있어.
Bardzo dobre sosie.
<laughs> Soczek bardzo dobry. 그 김치랑 그 소세지 잘 어울려?
나는 밥을 먹으니까 밥하고 김치하고 잘 어울리고 밥하고 소시지하고도 잘 어울려. 맛있다. 스마치네.
A oprócz tych dzisiejszych kombinacji śniadaniowych, wczoraj też było ciekawe śniadanie, bo jedliśmy bigos. Zwykle po Nowym Roku w większości domów jest bigos, w Polsce mam wrażenie, bo na Sylwestra się często robi. Ja też kiedyś w Korei robiłam. Mój mąż nie jadł pierwszy raz bigosu, bo jadł już właśnie jak robiłam w Korei, ale ten mojej mamy jest dużo smaczniejszy niż mój. Jest też bogatszy w różne dobre mięsa, dobrą kiełbasę, więc bardzo mu smakował i też, to może Was zaskoczyć, jadł go z ryżem. I ja oczywiście z chlebem, a Sonu gardzi bigosem, ale było dla niego coś, czym on absolutnie nie gardzi. Jadł oczywiście to, co możecie <laughs> przypuszczać, że jadł. To się pojawia w tym domu serio od naszego przyjazdu, co 2 dni. <laughs> No wiadomo, rosołek. Tak, jutro też będzie. Kontrowersyjne jedzenie bigosu już od samego śniadania. Wygląda jak ketchup, ale to oczywiście nie jest ketchup, to jest pasta gochujang. Pasta gochujang w wersji bibimjang, czyli taka do mieszania do bibimbabu. Mój mąż lubi jej sobie dodać troszeczkę takiego zestawu, wtedy ma troszeczkę ostrzejsze. Jedząc ten bigos z ryżem, miesza go tak, jakby mieszał bibimbap. 조금 김치볶음밥 같지 않아?
맞아. 근데 나는 매운 소스를 넣으니까 더 매콤해져서 고추장 소스를 넣어서
근데 안 볶아서. <laughs>
아빠 도예, 마마 도예, 선우 도예, 타타 도예.
더 매워졌어. 맛있어.
babcia, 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 말해.
Co ty tutaj za polskie przekąski zjadasz? Co to masz?
초코아포.
Truskawkowy, no. W Korei nie ma takich przekąsek, żeby były nie z masą cukru, tylko właśnie z owoców suszonych, a tutaj są i Sonu jest koneserem. Jesteś koneserem, jest też koneserem jajek niespodzianek, ale to może nie pokazujmy tego. Nasz obiad to gołąbki. Mój już jest rozpoczęty, bo pokazywałam mojemu mężowi, jak to jeść, bo to jego pierwszy raz z gołąbkami. Wzięłam po jednym takim dużym i jednym małym. Do tego domowy sos pomidorowy z pomidorów, z paczyny chyba. Moja mama robiła. Ja bardzo lubię mojej mamy gołąbki, a wiele z Was mówiło, że gołąbki to może być coś, co może przypaść do gustu Koreańczykowi. Zaraz zobaczymy, czy przypadło.
Sonu, a co ty jesz? A Sonu odmówił gołąbków i je płatki z mlekiem. Bardzo niewychowawczo. Takie rzeczy mogą się zdarzać tylko na wakacjach. 사람들 이거 약간 한국 사람의 입맛에 맞을 것 같다고 추천 많이 해드렸어요.
아, 그래?
네.
우선 나는 그 찐 양배추 좋아하는데,
그치. 그냥 먹잖아요, 집에서.
맞아. 찐 양배추를 나는 저기 쌈장하고 같이 먹는데, 이거 맛있고, 고기가 약간 뭔가 무거운 맛이 있는데 토마토 소스랑 양배추랑 있으니까 같이 편하게 먹을 수 있는 맛이야.
맞아.
왜 그런지 모르겠는데 약간 그 순대 느낌도 나는 것 같기도 하고, 그러네.
맛있는 순대 먹으면 그 고기 많이 들어가고 고기 맛이 많이 나잖아요.
음, 맞아, 맞아.
그래서 그런 것 같아. 옛날에 오빠 그 하얀 순대 살 때 우리 먹을 때 약간 맛이 비슷했어.
음, 음, 맞아.
그렇지 않아? 어. <laughs> Z zaskoczenia. Talerz jest, widzicie, czyszczony do zera. O, ktoś chyba smakowało. Smaczne?
어, 잘 먹었어. 이렇게 폴란드 음식 먹어보니까 좋네. 새로운 거 먹어볼 수 있으니까 좋고, 어떻게 밥이 들어가 있지?
그치. 폴란드 사람들 보통 그 감자 아니면 빵 먹는데 이거 원래부터 밥이 있었어.
음, 음, 음. 토마토 소스가 맛있다.
맛있죠?
그래서 고기랑 그 밥에 약간 퍽퍽한 느낌을 토마토 소스하고 그리고 그 양배추의 약간 그런 느낌이 많이 없애주는 것 같아. 그래서 맛있게 먹었어요.
현우?
<laughs> 졸린가?
<laughs> Nudzi cię to? Dobre płatki? No ważne, że wszystkim smakuje. Gołąbki zjedzone. Po moim mężu zwykle ciężko wyczuć tak na pierwszy rzut oka, czy mu smakuje, czy nie, ale wydaje mi się, że mu smakowało. Chociaż najbardziej chyba smakował mu ten pomidorowy sos. Ten pomidorowy sos jest wybitny. Moja mama robi z takiej swojej domowej pasaty pomidorowej, którą w lecie przygotowuje do słoików, więc jest bardzo, bardzo smaczny. Ja też go bardzo lubię. I na pewno sobie zabiorę taki jeden słoik pomidorów ze sobą do Korei. A ciekawa jestem, czy będziemy gołąbki powtarzać w Korei. Wydaje mi się, że parę razy może to powtórzymy, chociaż nie wiem, bo Sonu nie za bardzo zajadał, a pamiętam, że w Korei często jadł takie pulpety z ryżem, z mięsem, w sosie pomidorowym i chyba to chodzi o tą kapustę. To ona go nie przekonała, ale nie dziwi mnie to jakoś bardzo, bo to był jego pierwszy raz z gołąbkami, a mimo że Sonu nie jest niejadkiem, to też zdarzają mu się takie rzeczy, szczególnie jeżeli są próbowane za pierwszym razem, które nie do końca chce spróbować. Pewnie zupełnie inaczej by było, jakbyśmy robili te gołąbki, to by co chwila coś chciał podjadać, a inaczej jest, jak już ma gotowe. No, tak to jest. Kucharz, ja też tak mam, że jak gotuję, to lubię próbować, jak już mam na talerzu, to już mniej mi się chce. A ten ryż, który był w gołąbkach, nie zostało go tu już chyba wcale, ale był gotowany w takim ryżowarze.
To jest taki ryżowar, który pokazywałam Wam w zeszłym roku. On nie jest koreański, jest kupiony w Polsce i sprawdza się, chociaż wydaje mi się jednak, że ten ryż gotowany w koreańskim ryżowarze trochę inaczej smakuje, jakby trochę mniej się rozgotowuje. Mam takie wrażenie, ale to może być też kwestia tego, że mimo że używamy tutaj ryżu do sushi, to on jednak od tego koreańskiego troszeczkę się różni. I skoro to miał być filmik, co jem przez cały dzień, to ja nie będę oszukiwać i będę sobie teraz podjadać słodycze, tak jak to <laughs> robię od samego przyjazdu. Oczywiście pamiętacie moje postanowienia noworoczne i chciałam tylko powiedzieć, że te wagowo-dietowe, to one się liczą od powrotu do Korei. Bo no szanujmy się, no przecież jak jestem w kraju ptasiego mleczka, to nie będę sobie odmawiać, <laughs> prawda? Więc ja tu jem ptasie mleczko i ptasie mleczko to jest też coś, co często polecacie, żeby kupić na prezent na przykład do Korei, żeby obdarować tym rodzinę. Muszę powiedzieć, że mam takie doświadczenia z ptasim mleczkiem, też to chyba już kiedyś mówiłam, a to się już trudno, powtórzę się, już 2 lata ten kanał jest, nie ma opcji, żeby się nie powtarzać, <laughs> ale mam takie doświadczenia, że przywiozłam kiedyś ptasie mleczko rodzinie i nie do końca trafiało w ich gusta. Ta konsystencja pianki, która dla mnie jest boska, tak średnio pasowała wszystkim, bo ta konsystencja jest taka specyficzna, ja to bardzo lubię, ale trzeba też wiedzieć, że w Korei na przykład nie je się galaretki praktycznie w ogóle, oprócz tej galaretki z żołędzi, którą się je do obiadu, która ma zupełnie inną konsystencję. Takich galaretek na słodko, jak my jemy w czekoladzie, się nie je. I tu też mam spostrzeżenie, że raczej nie smakowała nikomu galaretka w czekoladzie z osób, które poczęstowałam ją w Korei. Więc może to ta kwestia konsystencji, takiej galaretkowej konsystencji otoczonej czekoladą sprawia, że więcej dla mnie. A sonu oczywiście smakują wszystkie słodycze w Polsce. Najbardziej jajka niespodzianki ze względu na te niespodzianki i na to, że jest taka mnogość tych jajek. Nie są tylko marki Kinder, tylko w każdym sklepie znajdziemy po kilka rodzajów. Szczególnie oczywiście te z Psim Patrolem go interesują, ale to nie ma się co rozwoić, to było do przewidzenia.
Dobra, starczy, starczy, starczy.
No i gołąbki jedynie są akceptowane od dziadka.
Gorące dobrze.
Gorące dobre?
Gorące jest? Tak, pełna puszka.
Ale pięknie.
Dobre jest?
Tak.
Dobre, nie? Pyszne. No jak nie.
Na kolację rose tteokbokki, takim makaronem ramion. To są takie tteokbokki w troszeczkę łagodniejszej wersji. Bardzo je lubię, moi rodzice też za nimi przepadają. Chcę też, żeby moi rodzice coś zjedli koreańskiego, więc takie tteokbokki zrobiłam je z kluskami ryżowymi z papieru ryżowego, bo nie zdążyliśmy już zamówić takich klusek ryżowych oryginalnych, ale moim zdaniem te nie ustępują wcale bardzo tym takim zwykłym kluskom, a można je łatwo zrobić. Przepis był na tym kanale, link w opisie oczywiście. Kto mi tu łapie za kamerę? To ona też uchwyca, to czekaj.
Tak. Bardzo pyszne, bardzo pyszne.
Dobre?
Dobre, tylko ostre, no.
Nie odkryłem.
To napokazywałam, co jemy przez cały dzień. No, troszeczkę terroryzowałam dzisiaj wszystkich tą kamerą przy jedzeniu. Nikt nie lubi być nagrywany podczas jedzenia, więc starałam się nie robić tego za długo, więc przez to też musicie oglądać cały odcinek moją gadającą głowę, a nie to, o czym jest ten odcinek. Ale mam nadzieję, że jakoś Was to zaciekawiło. Ja nie wiem, czy to dostrzegliście, ale przy kolacji nie miałam talerza, bo trzymałam sobie miejsce na coś lepszego. A tak poza tym to zjadłam dużo gołąbków na obiad, ale tak trzymałam sobie miejsce na coś, co mi bardzo smakuje, no bo bez przesady nie przyjechałam do Polski z koreańskiego jedzenia. Też oczywiście mój mąż się bardzo cieszył z topoków, moim rodzicom też smakowało, ale ja teraz będę sobie tutaj jeść w ramach troszeczkę spóźnionej kolacji. Ciasto Raffaello. Było ich 6, ale domyślacie się, że 2 już zjadłam. Moja mama wie, że ja bardzo lubię to ciasto i kupiła je specjalnie dla mnie. Już drugi raz takie pudełeczko pędzluję, już jedno zjadłam. Tak się składa, że całe jest dla mnie, bo ani mój mąż, ani moi rodzice przesadnie nie są wielkimi fanami kokosa. Ja jednak jestem, więc zawsze kiedy jestem w kraju takim jak Polska, w którym szacunek do kokosa jest zachowany, nie to co w Korei, <laughs> to jem je bardzo chętnie i właśnie to też będę teraz robić. To ciasto ma też jedną niezaprzeczalną zaletę, jest z nutą alkoholu. To sprawia, że nie mogę się nim podzielić z Sonu, ale to też sprawia, że ono nie przypadło do gustu mojemu mężowi. Ten alkohol w nim jest dość mocno wyczuwalny i to mu nie pasuje w cieście. I to jest bardzo typowe, o tym też mówił Daniel, kiedy pojechałam do jego piekarni w Korei. Mówił, że w koreańskich ciastach nie ma tych alkoholowych nut, nie ma takiego nasączania jakimś alkoholem biszkoptów i rzeczywiście ja też to zauważyłam. Uważam, <laughs> że to jest wielkie przeoczenie. Mi takie ciasta smakują najbardziej. Takie kolacje to ja rozumiem i no raczej nie skończy się na tym jednym kawałku, więc ja już kończę, bo nie ma czasu, zaraz trzeba iść spać, potem wstać i jeść pyszne kanapki z polskiego chleba, więc sami rozumiecie. Dzisiaj papa tylko w moim wykonaniu, bo wszyscy inni już śpią. Więc tak, mam nadzieję, że ten odcinek, chociaż nie pokazałam Wam chyba nic odkrywczego, chociaż nie wiem, może zaczniecie jeść bigos z ryżem. No ja tam wolę z chlebem. <laughs> Nie pokazałam Wam nic odkrywczego, ale mam nadzieję, że mimo wszystko ten odcinek był dla Was w jakiś sposób przyjemny. Kończymy. Oczywiście subskrybujcie, klikajcie łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. To pa pa!